No ale teraz...
Tak, lecimy czy od dołu?
E, od dołu, ja od dołu lecę. O, masz.
Ja od góry, od góry, góry lecę.
Kurwa.
Jestem na górze już. Tutaj mamy na zrzut w sumie, nie?
Dobra, mamy kasę.
Idziemy na sklep?
Chciałem wam kasę tam po sklep.
Dobra, chodźmy może pod ten sklep, nie?
Jeszcze nie mam.
Czy dół najpierw sprawdzić?
Walony na wieżę jak coś.
B S P jeszcze kupuję. Ja jeszcze zrzucę.
No. A gdzie ten zrzut? Na górze czy jak?
Na górze, no.
Tak, na górze.
Kurwa, zostaw O T S. No zajeb.
Ej. A to nikt nie wziął tej kasy, nie? Ale dobra, jeszcze skrzynię z zaopatrzeniem kupię. I też zrzucę na dachu.
Kurwa.
Ja nie wiem. Cristiano Italiano pisze, czy ma... Um...
Ten dom?
Kur- Ale go trafiłeś.
Na dole w oknie jest.
Okno, okno tu i dach.
Tak, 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 tak.
I okno tutaj. Okno jest niżej. I on jest cały czas za tym, nie? Na dachu. Tam jest, też się biją.
Rzut mają na dachu tego pryzona.
O! Z innego budynku jeszcze dostałem. Chyba z pomarańczowego. Hmm. Z tamtej strony to trochę słabo się ustawić.
Trzeba ich podjechać.
I oni biją. Na fioletowym?
Na pomarańczowym.
Nie, nie. Blokiem.
Oni się tam biją gdzieś z ekipą inną. Tutaj. Biją się. I tu, i tu jest gdzieś ekipa na torku chyba.
Na więźniu jest ktoś? Gdzieś? A, widziałem, tak, widzę go.
Nie no, ja bym tam nie szedł. No, no te zielone chcemy iść?
Ale nie, mi chodzi... Nie, na zielonej ja widzę, że ktoś tam jest właśnie.
Rzut robili na dachu na pryzonie. Wszedł do budynku.
Na czujniku czysto, w razie czego. Jest dach tutaj. Na tym dachu jest. Jest dwóch, dwóch. Jest dwóch. Jeden skacze. Jeszcze jeden jest, drugi skacze. Trzech skacze.
Jeden padł. W środku są.
Tak. Oni zaskoczyli, nie? Tu gdzieś. Pewnie ten budynek chcą zająć.
Dobrze, żołnierzu.
Przed nami.
Tam dwie drużyny są na niebieskim.
No ale no, to ja bym, ja bym czekał na razie, nie?
Powaliłem.
Jednego ja też.
Dobra.
Dobrze, żołnierzu.
Ciekawe jak będzie szła strefa, bo będzie szła w ich stronę, kurwa, na pewno, nie?
No podejrzewam, że na więzieniu się skończy.
No.
O, ale to przewidziałem. O! Ktoś do mnie strzelał. Nie wiem skąd. Ale słyszałem.
Widzę jednego!
Powaliłem go przez twoją głowę. A nie, przez tego zielonego głowę. Uła.
Przebieg jeden, przebieg drugi. Do tego pewnie chcieli zająć.
No.
Naprzeciwko nasz budynek zająć. Ojajaj. Dobra, musimy zapierdalać to.
Dobra, biegnę do ciebie cię podnieść. A, sam się podniosłeś.
To jest random, wiesz.
A, dobra, zielony. Kurde, nie zwróciłem uwagi.
Plan.
Dobra, chodźcie do mnie, możecie iść do mnie, bo u mnie jest czysto na czujniku.
Ja w ogóle puszczam B S P.
A z prawej jest ekipa. Tam jest ekipa właśnie, na fioletowym jest ekipa, nie?
Tak, widziałem ich.
Mhm.
No, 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 ja bym poszedł ten budynek zajął i możemy tutaj sobie przykampić trochę.
Jeden dostał, jeden powalony.
To lecimy tam?
Pod...
Dobra, dojazd. Wszyscy są, jest, jest, jest tam, widziałem gościa. Dobra, dojazd, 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 dojazd.
Pici.
Góra, góra.
Tak.
Jest typ. Dwóch, dwóch, dwóch.
Powaliłem.
Ja wstanę, ja wstanę, ja wstanę.
Jest dwóch powalonych, dwóch powalonych w środku.
Kurwa.
Kurwa, znowu.
O, tu kurwa. Jest w rogu. Uważaj, uważaj. A.
Dobra.
Chuja.
Ten, kuna, kuna, dawaj, kuna.
Kurwa, no co jest?
Bo on jest obok nich.
Dojedź go, dojedź go, dojedź go. A, dwóch posprzątał, kurwa.
Dupa. Miałem na amunicji w broni na blisko.